Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. W tym filmiku powiem Wam, jakie suplementy zawsze znajdują się w mojej szafce slash spiżarni, a że jesteśmy w nowym mieszkaniu i robiłam selekcję, to pomyślałam, że jest to najlepszy moment na nagranie tego typu filmu, także dzisiaj Wam pokażę, bez czego rzeczywiście nie mogę się obyć, jeżeli chodzi o suplementację. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do filmu. No dobra, słuchajcie, tych suplementów nie ma dużo, więc to będzie szybki film. I zaczniemy od Kanaste, bo Kanaste już wiecie, że jest ze mną od, no, na pewno ponad rok, jeżeli nie półtora roku. I oczywiście teraz w ciąży ja nie biorę Kanaste, nie dlatego, że jest to w jakikolwiek sposób szkodliwe, ale dlatego, że ilość badań jest po prostu jeszcze bardzo mała dotycząca stosowania Kanaste w ciąży. Nie jest to w sumie dziwne, jest to relatywnie jeszcze nowa rzecz, nowy produkt, ale brałam cały okres przed ciążą, czyli dobry rok. To, co muszę od razu powiedzieć na wstępie, to są takie benefity, o których już wiecie. Po pierwsze, olejek CBD poprawia jakość snu, pomaga w walce ze stresem, pomaga w regeneracji takiej też potreningowej i nie tylko. Może też poprawiać nasze libido i to zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Ten piękny żółty kolor, nowy branding już widzieliście. Macie z kodem ANIAK 15% zniżki na produkty CBD u Kanaste jak zawsze. I to również działa na subskrypcję, czyli ten taki model subskrypcyjny. Nie musicie się wtedy martwić o to, żeby zamawiać kolejną butelkę olejku CBD, bo Kanaste będzie dla Was o tym pamiętać. Więc koniecznie sobie na to zerknijcie. Tutaj jak zawsze możecie zobaczyć na stronie, jak to wszystko wygląda. To stężenie musicie dostosować do siebie. Macie teraz ankietę na stronie, którą możecie wypełnić, która Wam pomoże zdecydować, jakie stężenie będzie dla Was najlepsze. Plus zawsze możecie do nich napisać. Oni naprawdę są bardzo pomocni i pomogą na pewno dostosować takie stężenie, jakie dla Was będzie najlepsze. No i potem to jest trochę testowanie takie w praktyce. No być może za pierwszym razem nie będzie to idealnie trafione, ale myślę, że metodą prób i błędów dojdziecie do tego, jaki olejek jest dla Was najlepszy. Także jeszcze raz Ania K. daje Wam 15% zniżki na produkty CBD. Tak jak powiedziałam, wspiera lepszy sen, pomaga redukować stres. Oczywiście to nie jest magia, że to wszystko nagle znika, to jest też proces, więc warto o tym pamiętać. No i zerkajcie koniecznie na ich piękną, żółtą stronę. Dobra, kolejne produkty, z których korzystam. Tak się zastanawiałam, czy je wszystkie tutaj umieścić, No ale że jestem w ciąży, to biorę teraz witaminy takie dla kobiet w ciąży, a akurat u mnie to jest Femibion 2, nie jest to absolutnie sponsorowane, po prostu to jest zalecone przez mojego lekarza. Każda kobieta w ciąży te witaminy zazwyczaj musi brać, więc to jest taki nowy suplement dla mnie. Z takich starszych suplementów ketony egzogenne i ja je biorę cały czas. Dlaczego akurat te konkretne? W ogóle nie znam tej firmy, nie mam pojęcia, co to jest za firma, ale to są jedyne ketony egzogenne, które znalazłam w ostatnim czasie, które nie są dosładzane, nawet takim słodzikiem. Swego czasu używałam ketonów egzogennych firmy Biketo, ale niestety zaczęli je dosładzać erytrytolem, co dla mnie traci trochę sens ketonów egzogennych, jakoś mi to ze sobą nie współgra. Ja rozumiem, że ketony egzogenne są bardzo niesmaczne i w ten sposób to jest dużo łatwiejsze do wypicia, ale chyba nie do końca o to w tym chodzi, dlatego ja używam te konkretne. Z kolejnych suplementów, które znacie i widzicie u mnie cały czas, to jest Primabiotic Kolagen. Kod rabatowy również do tego kolagenu macie, możecie sobie zerknąć w innym filmiku. Dalej, witamina C. Myślę, że nie trzeba tutaj za bardzo opisywać, <laughs> dlaczego witamina C jest takim suplementem, który każdy zna i chyba każdy od dziecka brał, więc witaminę C również suplementuję. Nie codziennie, czasami zapominam, także nie jest to coś, co na pewno biorę dzień w dzień. Dalej, to co suplementuję, magnez, tutaj akurat Magne B6, głównie dlatego, że ja trenuję dużo, dalej trenuję sporo w ciąży i magnez fajnie wspiera jednak regenerację mięśni, więc ten magnez sobie suplementuję dodatkowo. Kolejna rzecz, taki trochę nietypowy suplement, ale suplement olej MCT. Tu akurat od Biketo, ja z Biketo już nie współpracuję, kiedyś współpracowałam i akurat ten olej MCT wiem, że jest dobrej jakości i że u mnie się sprawdza, więc olej MCT czy to do czarnej kawy, zazwyczaj do czarnej kawy, bo kawy takiej kuloodpornej ja właściwie obecnie nie pijam, więc do czarnej kawy po prostu sobie trochę tego oleju MCT dolewam. Można też stosować na przykład do sałatek, ale akurat dla mnie niekoniecznie jest to najlepsze rozwiązanie. Suplement, którego nie biorę codziennie, ale zdarza się, to jest betaina HCl. Betainę bierzemy na wspomaganie trawienia przy jedzeniu. Jeżeli macie na przykład jakiś cięższy posiłek i czujecie, że po nim możecie się gorzej czuć, To rzeczywiście ta betaina będzie fajnym rozwiązaniem. Praca jelit u mnie jest bardzo istotna w ciąży, ona jest troszkę jeszcze bardziej utrudniona przez hormony, które no niestety są dużo bardziej pobudzone, więc ta betaina gdzieś tam mniej lub bardziej, ale u mnie gości w mojej diecie. Poczekajcie, muszę wziąć łyka wody, bo się zmachałam. A szósty miesiąc ciąży to już nie przelewki. Przechodzimy do jeszcze dwóch ostatnich suplementów. Tak jak powiedziałam, ja nie nadużywam suplementów, nie biorę ich bardzo dużo. Uważam, że wszystko właściwie można uzyskać z diety, jeżeli jest gęsto odżywcza i pełnowartościowa, więc też nie chciałam tutaj Was przeładować, przebodźcować. Kolejny taki probiotyk, <laughs> już myślę o probiotyku i mówię o probiotyku. Kolejny taki produkt to jest L-glutamina, znowu fajnie wspiera pracę jelit. Nie biorę codziennie, ale powinnam zacząć, szczerze powiedziawszy. To akurat od Womens Best. Woda, najbardziej popularny suplement, tak całkiem serio. Więc L-glutamina na pracę jelit i celowo produkt, którego nie wyjmowałam, bo chciałam, żeby był w lodówce przez ten cały czas. To jest Vivomixx probiotyk. Vivomixx odkryłam, myślę, z 3 lata temu, kiedy przechodziłam jakąś tam diagnostykę związaną ze swoimi problemami trawiennymi, jelitowymi. I jest to rzeczywiście taki probiotyk, który moim zdaniem bardzo dobrze działa, tylko koniecznie trzeba go przechowywać w lodówce i wspomaga jakieś tam procesy, znaczy właściwie ma działanie przeciwzapalne, więc też pomaga temu naszemu układowi trawiennemu, który jest narażony na dość dużo. To byłyby wszystkie suplementy, których ja używam dość regularnie. Nie chciałam tutaj bardzo dużo tego umieszczać. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to bardzo serdecznie proszę Was, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Przycisk jest gdzieś poniżej, dzwoneczek przypomina Wam o nowym filmie. Możecie też mnie obserwować na Instagramie. Teraz będzie więcej filmów z tego mieszkania, ze względów oczywistych, teraz tutaj mieszkam. I będzie trochę więcej filmów niezwiązanych z dietą, więc zawsze będę Was ostrzegać, jeżeli to jest film związany z tematyką bardziej ciążową. Wiem, że dla kogoś to może być nieinteresujące lub drażliwe, ale w ciąży jestem i jest to teraz moja codzienność, więc na pewno takich filmów będzie więcej. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam, Ania. Na razie, cześć!